Dzień dobry dzieci, witam Was serdecznie. Już niedługo obchodzimy święta wielkanocne. Tydzień przed świętami mamy Niedzielę Palmową i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować prostą, zwyczajną, tradycyjną palmę. Ja już mam tutaj jedną zrobioną palmę, taką dużą palmę. Zobaczcie, ona jest dosyć kolorowa, składa się z bazi, bukszpanu, kwiatów z bibuły, kolorowych liści z ogrodów, suszonych kwiatów. I ona już jest przygotowana do poświęcenia, ale my teraz będziemy robić taką mniejszą palmę, żebyście nie, nie mieli z nią za dużo kłopotów. Potrzebujemy do tego bazi. Zobaczcie, mam takie małe bazie, mam też takie wielkie, takie jak tamte, ale teraz sobie przygotujemy taką małą. Mam tutaj w kartoniku troszkę bukszpanu, troszkę suszonych kwiatów i wcześniej przygotowane kwiaty z bibuły. One są przygotowane na takim patyczku, y, patyczku papierowym zrobionym przeze mnie wcześniej, pomarszczone w taki sposób, przyklejone i przyczepione tutaj drucikiem. Drucik, który potrzebujemy, to jest taki drucik bardzo cieniutki. Bardzo łatwo można nim mocować ze sobą różne elementy palmy. Mamy jeszcze wstążkę różową, żółtą, mamy taką różową i mamy jeszcze taką rafię zieloną na szpuli. To zobaczymy, co będziemy mogli wykorzystać. I bierzemy sobie bazie. Bierzemy bazie, wybieramy takie ładne, żeby nie były jakieś obszarpane albo poskubane. I urobimy sobie z nich taki bukiet. Taki bukiecik sobie robimy, tak, żeby to wyglądało ładnie. Yy, układamy mniej więcej. Ja wcześniej sobie te bazie przygotowałam. Zobaczcie, kilka bazi układamy tak, żeby one ładnie się rozkładały. Tak. O, i jeszcze z tej strony dodam jedno.
O, i widzicie, mamy taki ładny układ. Tę resztę w bazie możemy odłożyć, żeby nam się one... O, ta jest taka brzydka, widzicie, ma takich mało kotków. To ja tą bazię jedną wymienię na ładniejszą jakoś, żeby ta palma wyglądała pięknie. Żeby nie było żadnych takich pustych miejsc. I może nawet tak. I tu sobie tak układam. I teraz wezmę drucik, żeby mi to się nie rozwalało. Przytrzymuję sobie paluszkiem i szczepiam. O, tak, żeby to się trzymało w jednym miejscu, żeby nie tracić tego drucika więcej. Obcinam sobie tutaj nożyczkami i razem z tą pierwszą końcówką skręcam tak, żeby się trzymało razem kupy. Teraz użyję do tego troszkę bukszpanu. Tu sobie ten kartonik postawię z tym bukszpanem. Bukszpan w tym roku jest taki troszkę kiepskiej jakości, ponieważ mamy w Polsce takiego szkodnika, który ten bukszpan nam zjada i niestety on także się dobrał do mojego bukszpanu. E, mam nadzieję, że uda mi się ten, tego szkodnika zwalczyć, e, bo on zjada liście i niszczy cały krzak, ale zobaczymy. Na razie mamy z czego robić. I tutaj, widzicie, ułożyłam dookoła i biorę drucik ponownie i sobie, o, moja pisanka uciekła, widzicie? I sobie tutaj tak obkręcam, obkręcam, żeby mi się to trzymało. Teraz chciałabym dać suszone kwiaty. To są takie suszone kwiaty. W tamtym roku e, kwitły u mnie w ogrodzie. Teraz już są suche. E, byłam na swojej działce i je zebrałam. To jest rozchodnik olbrzymi i możemy ten rozchodnik olbrzymi wykorzystać właśnie do palmy naszej. Możemy wykorzystać oczywiście każdą warstwę sobie tutaj układamy. Tu mi kot bardzo pomaga, zabiera mi różne rzeczy. No właśnie, nie wiem, czy bardziej pomaga, czy bardziej przeszkadza. Ale to się okaże później. Tu sobie przymocowuję i mam tą warstwę suszu. Teraz wykorzystam kwiatki.
E, jak myślicie, to może damy żółty kwiatek. Żółty kwiatek będzie super. Zrobimy w ogóle taką dookoła warstwę z tych kwiatków. E, one są o tyle dobre, że się wyginają. Zobaczcie, można tak wyginać, bo to jest papier. Jak zrobimy na patyczkach od szaszłyków, to niestety jest to twarde i trudno się wygina takie, takie kwiatki, a na patyczkach właśnie takich zrobionych typowo z, z papieru można je fajnie przyczepić. I teraz te trzy sobie umocowuję, żeby mi nie latały i daję sobie następny kwiatek. Mamy, o zobaczcie, taki niebieski haberek, habrowy kwiatuszek i jeszcze damy sobie taki kwiatuszek, taki może damy sobie, dobrze, że nie było prawdziwe, bo by się zbiło. Spadło, trudno, za mało miejsca. I to sobie wyginam. Później Wam pokażę to jajo, jak mi kot go nie zabierze. No właśnie. I bo oto jest mój pomocnik. Tak, tak, on mi bardzo pomaga, żeby mi się coś nie udało czasami. E, I tutaj mamy, dajemy znowu bukszpan. Znowu sobie dajemy bukszpan. Tak, palma powinna być zielona, w miarę możliwości zielona. Tak. Może nie uda Wam się pójść i poświęcić tej palmy w kościele, ale na pewno będzie piękną dekoracją w Waszym domu. Będzie piękną dekoracją, można się pochwalić, zadzwonić do babci, do dziadka, powiedzieć: babciu, zobacz, dziadku, jaką piękną palmę udało mi się samemu zrobić, lub przy pomocy rodziców. Gdzie ja Wam tu opowiadam, a tu kręcę cały czas dookoła, żeby umocować wszystkie gałązki bukszpanu, żeby to miało ręce i nogi. O, i mamy taką właśnie palemkę. Te y, oczywiście patyczki, które tu nam wystają z papieru, możemy sobie jak najbardziej obciąć nożyczkami. O, i wtedy nam się tu robi taka fajna rzecz. E, kolejna, kolejny element to możemy dołożyć znowu warstwę tych suszonych kwiatów. One są bardzo dekoracyjne, te suszone kwiaty. E, mimo że wygląd, mają taki kolor brązowawy, to są bardzo, bardzo ładnie to wygląda. E, bardzo ładnie to wygląda jeszcze w połączeniu z tymi bibułowymi kwiatkami.
O, i tu mamy taki piękny, taki piękny yy, rządek. I możemy teraz dać jeszcze kwiaty z bibuły. Co prawda zostały mi tylko trzy, ale możemy je zrobić. Albo możemy zostawić taką palemkę, zakończyć ją bukszpanem. Ja myślę, że zakończę ją już bukszpanem. Nie będę dodawać więcej e, już kwiatów, żeby też nie przesadzić, bo e, przesada w żadną stronę nie jest dobra. Tak, ani za mało, ani za dużo. Tu sobie umocujemy też pięknie. O, i będziemy mogli zaraz naszą palmę zakańczać. Piękną, kolorową, wiosenną palmę, którą możecie udekorować swój świąteczny stół, swoje świąteczne yy, miejsca, bo czasami są takie miejsca w domu, gdzie, gdzie mamy dekoracje świąteczne, tak? No najczęściej są one na stole, ale nie zawsze, czasami na komodzie gdzieś stoi, tak? Lub w innym miejscu. I ja już tu, zobaczcie, owijam, owijam, owijam tym drucikiem, żeby się wszystko ładnie w kupie trzymało. Tak. I tutaj obcinam to, co jest tego za dużo. Oj, oko sobie, uważajcie na oczy i na nożyczki. Ja oczywiście bardzo proszę, żeby robić te palmy z osobami dorosłymi, nie samemu, bo no, może, żeby sobie nie zrobić po prostu krzywdy. Obcinam ten drucik i ten drucik tutaj tak, zobaczcie, przewlekam pod spodem, żeby można było bezpiecznie zakończyć. Zobaczcie, tu przechodzi ciach i ja go mogę wtedy jeszcze raz tędy przeprowadzić, żeby on się nie rozplątał i żeby nam się palma nie rozwaliła. Wszystko to, co nam zostało, to możemy wrzucić do tego pudła, żeby sobie nie robić zbędnego bałaganu. Tak, ja już tu sobie powrzucam, ale teraz właśnie jest czas, kiedy możemy naszą palmę dokończyć.
Udekorować. Udekorować ją możemy wstążką. Mamy żółtą wstążkę, mamy wstążkę różową w kropki, mamy wstążkę różową gładką i mamy taką zieloną rafię. O właśnie. Ja myślę, że pięknie będzie wyglądać. Chyba najpiękniej będzie ta, ta żółta, chociaż ta zielona też mnie kusi, bo jest taka bardzo wiosenna ta zieleń i myślę, że tą zieloną, zieloną rafię y, utnę w tym momencie. Zrobię z niej podwójne takie połączenie. Zobaczcie. Równo sobie układamy. I jeszcze raz na cztery, żeby było. I mamy tutaj równo. I teraz sobie na dole palmy możemy zawiązać, tutaj na dole, w połowie, tak? W połowie sobie zawiązujemy na dole supeł, żeby nam się to pięknie trzymało. O, ja zaraz Wam pokażę z bliska, jak to wygląda. O, tutaj taki supeł. I teraz możemy sobie owijać. Najpierw jedną stronę możemy owinąć, pomalutku, mamy dosyć dużo tego. W jedną stronę, później sobie owiniemy tą drugą stronę i będzie takie piękne wykończenie naszej palmy. Może nawet uda nam się zrobić kokardkę. Nawet może nam się uda, zobaczymy. O, tu trzymać trzeba palcem. O, widzicie, i rozwiązało mi się. E, najlepiej się robi, jak się robi oba naraz. Ale ja chcę Wam właśnie pokazać i może mi się to nie udać. Wiecie, im bardziej się staram, tym Gorzej to wychodzi. O, i tu mamy tą końcóweczkę. Tą końcóweczkę możemy sobie pięknie tu, zobaczcie, zawiązać na supełek. Raz i drugi, bo raz nie wystarczy, pamiętajcie, trzeba zawiązać dwa razy. Raz, mocno i drugi raz. I wtedy, już powiem Wam co dalej, wtedy możemy to, co nam tu zostało, takie o coś, to sobie możemy pięknie przeciąć, to też, to też. I możemy sobie zostawić takie, takie coś kudłate, a jeżeli komuś się to nie podoba, takie wykończenie, to może sobie to obciąć. I to jest, moi kochani, taka, taka palma. E, jeżeli ktoś nie będzie się chciał bawić w ten sposób, to czasami, moi drodzy, e, lub będzie uważał, że nie ma na tyle czasu, to czasami wystarczy wziąć kilka bazi, tak, kilka bazi, przyłożyć do tego dwie gałązki bukszpanu i zawiązać wstążką. I to też jest taka palma. Życzę Wam miłej pracy. Jeszcze raz pokażę tą dużą palmę. Taka duża jest, na szerokość praktycznie moich rąk. E, I tą małą, którą możecie bez problemu pokazać e, i pochwalić się innym, e, swoim bliskim. Nawet zrobić zdjęcie i wysłać. Pokażę Wam jeszcze to jajko, co mi spadło. Jak już pokazuję. To jest jajko, które sama zrobiłam. Ze styropianu oczywiście, dlatego się nie zbiło. Ono jest ubrane w koronkę. W koronkę. I ma tutaj takie przyczepione, nie można powiesić, ono może stać. Ono u mnie stoi na takiej podstawce na stole. O, moi kochani, życzę Wam zdrowych, pięknych i spokojnych świąt w gronie rodzinnym, na tyle, ile będzie to możliwe. Mam nadzieję, że następne święta spędzimy już w atmosferze bezpieczeństwa i wszystko będzie tak jak dawniej. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do widzenia, szczęść Boże.